Żabka chce być jak McDonald's. UOKiK przygląda się opłatom okołosprzedażowym, a Rzecznik Praw Dziecka bierze się za energetyki. Michał Kokoszkiewicz, zapraszam na subiektywny przegląd tygodnia. Żabka chce sprzedawać jak McDonald's. Żabka została niedawno najliczniejszą, największą pod względem liczby sklepów siecią handlową w Polsce, wyprzedzając należący do Eurocashu szyld A B C. Nie oznacza to jednak, że firma zamierza osiadać na laurach, przeciwnie, chce dalej rosnąć i rozwijać się w nowych formatach. Przykładem tego podejścia, tego sposobu rozwoju jest uruchomienie planowane, planowane uruchomienie formatu Drive. Co prawda żadna tego typu placówka jeszcze nie została uruchomiona, ale instalacja takiego formatu już się, szanowni państwo, odbywa, a odbywa się e, przy drodze wojewódzkiej e, w Sieradzu, drodze wojewódzkiej między, w, w Zduńskiej Woli, drodze wojewódzkiej między Łodzią a Sieradzem. Ma być szybko, łatwo i przyjemnie, czyli jak w klasycznej Żabce, tylko nie na nogach, a w samochodzie. Po co w ogóle Żabce taki koncept? Ano po to, żeby wchodzić w nowe, do tej pory niedostępne dla siebie lokalizacje. To jest w ogóle charakterystyczne, jeżeli chodzi o podejście Żabki do rozwoju biznesu. Otwieranie sklepów nie tylko w tym modelu tradycyjnym, klasycznych sklepów convenience, ale też próba stworzenia czegoś bardziej elastycznego, czegoś, co można dopasować do miejsc, w których do tej pory nas nie było, albo takich miejsc, o których byśmy nawet nie pomyśleli do tej pory, że moglibyśmy tam być. Przykładem chociażby sklepy Żabka Store, sklepy bezobsługowe Żabka Store. Niektóre z nich lokowane są chociażby w warszawskim metrze. Te lokale mają tak naprawdę niecałe dwadzieścia metrów kwadratowych powierzchni. Normalny sklep Żabki oczywiście nie miałby tam racji bytu. No ale warto przecież zagospodarować jakoś ten ogromny, codzienny potok pasażerów. No i stąd instalacje właśnie takich placówek jak Żabka Nano. Na podobnej zasadzie działa to niemal w każdej lokalizacji, w klubie fitness, w akademiku czy w markecie budowlanym. Podobnie jest w przypadku formatu Drive. Klasyczne Żabki oczywiście znajdują się czasami przy ruchliwych drogach, ale no nie jest to norma, a już przy autostradach czy drogach ekspresowych tego typu placówek raczej nie ma, a taki format jak Drive mógłby pozwolić zająć właśnie tego typu lokalizacje. Żabka ma już pewne doświadczenie, jeżeli chodzi o rozwój sklepów przy ruchliwych drogach czy przy szybkich drogach, tak to nazwijmy. Chociażby w zeszłym roku eksperymentowała ze sklepem na stacji paliw. No i przede wszystkim w tego typu formacie jak Drive sprzedawane będą z pewnością przede wszystkim produkty z asortymentu dań gotowych oraz napoje. No a umówmy się, portfolio dań gotowych i napojów Żabka ma naprawdę szerokie. Faktem jest też to, że rynek sklepów convenience w Polsce, głównie dzięki Żabce, nasyca się, no i trzeba szukać innych dróg rozwoju. Nie można bowiem zapominać w tej sytuacji, że Żabka cały czas, właścicielem Żabki cały czas pozostaje fundusz inwestycyjny, w tym przypadku C V C Capital Partners, i z pewnością a Żabka za jakiś czas bliższy lub dalszy zmieni właściciela, no ale żeby to się stało, no to potencjalnym nowym inwestorom trzeba pokazać, że ten biznes ma szansę rozwoju, że ten biznes ma szansę zarabiania pieniędzy, no i przede wszystkim, że ten biznes wie, gdzie te pieniądze zarabiać i gdzie po nie można sięgnąć. A tak w ogóle to jeżeli chcecie poczytać o e, ewentualnym podejściu do zakupu Żabki przez firmę, która już kiedyś krążyła koło tej sieci i zamierzała ją kupić, to polecam Wam tekst, który publikowaliśmy w tym tygodniu na portalu w w w kropka wiadomości handlowe kropka p l. Link do niego wrzucimy Wam w, w opisie tego filmu. UOKiK przygotował raport o opłatach okołosprzedażowych. W niektórych sieciach może być naprawdę gorąco. Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów już dawno wypowiedział wojnę sieciom, które w nieuczciwy sposób wykorzystują swoją przewagę względem dostawców. Kilka dni temu opublikował swój kolejny raport na temat tego, no, jak się sprawy mają w tym aspekcie, w aspekcie stosowania nieuczciwych praktyk wobec właśnie dostawców. Okazuje się, że w latach dwa tysiące szesnastym do dwa tysiące dwudziestego trzydzieści pięć podmiotów prowadzących pięćdziesiąt dwie sieci pobierało opłaty okołosprzedażowe od swoich dostawców. Rocznie, szanowni państwo, zarabiali na tym aż pięć miliardów złotych, przy czym niemal cała kwota wędrowała w tym przypadku do dwunastu sieci. O jakich opłatach mówimy? Usługi marketingowe. Tutaj chodzi o takie rzeczy jak odpowiednia ekspozycja produktu danego producenta, obecność w gazetkach, a także komunikacja elektroniczna. Druga grupa to usługi informatyczne, czyli wsparcie przy gromadzeniu danych oraz przepływie dokumentów. Trzecia kwestia to usługi laboratoryjne, ale one dotyczą przede wszystkim dostawców marek własnych. No i czwarta grupa usług to usługi logistyczne. Chodzi tutaj o opłaty za dostarczanie towarów do centrów logistycznych i sklepów, a także rozładunek, konfekcjonowanie i tego typu rzeczy. I to właśnie z tymi ostatnimi, a także z opłatami marketingowymi UOKiK ma największy problem, bo i obie te kategorie są największe. UOKiK zwraca uwagę, że część sieci może na przykład manipulować przy gazetkach. O ile opłata producenta żywności za to, żeby się znaleźć w takiej gazetce sieci handlowej, nie jest zabroniona, o tyle problem pojawia się w sytuacji, kiedy jej wydawanie czy koszty jej wydawania nie są zbyt wysokie, no a producenci muszą płacić ciężkie pieniądze za to, żeby się tam znaleźć. Mówiąc wprost, UOKiK twierdzi, że gazetki sieci handlowych mają służyć promocji produktów tam sprzedawanych, a nie czynić z niej narzędzie do łupienia dostawców. Z kolei w przypadku usług logistycznych UOKiK zwraca uwagę na problem opłat za dostawy z magazynu centralnego sieci do sklepów. Urząd stwierdza, że jeżeli tego typu dostawy stanowią integralną część modelu biznesowego danej sieci, no to producenci płacić nie powinni. No, praktyka pokazuje, że w tej sytuacji bywa różnie. Co dosyć ważne, UOKiK uznał, że podejmowane działania związane właśnie z tymi opłatami okołosprzedażowymi to są tak zwane praktyki szare lub te pochodzące z katalogu otwartego. O co chodzi? Najogólniej rzecz ujmując, praktyki szare to takie, które są dopuszczalne, ale muszą zostać jasno zawarte w umowie pomiędzy obiema stronami, muszą zostać jasno wyartykułowane, no i obie strony oczywiście muszą się na nie zgodzić. Natomiast katalog otwarty to sprawy, które podlegają ewentualnej późniejszej ocenie pod kątem no, dobrych obyczajów i naruszenia interesu e, dostawcy. Zatem nic z góry nie jest zabronione, ale wszystko musi być wcześniej e, konkretnie ustalone i obie strony mają mieć jasność, na co tak naprawdę się piszą. To, czy tak się działo, będzie teraz, czy w zasadzie już jest sprawdzane w przypadku pięciu sieci, tak ogłosił UOKiK w przypadku Carrefoura, Żabki, Dino, Auchan i Selgrosa, ale niewykluczone, że do tego grona dołączą kolejne e, szyldy.
A że UOKiK potrafi być skuteczny, świadczy chociażby przykład grupy Eurocash, którą urząd w zeszłym roku karał, e, nałożył na nią karę w wysokości siedemdziesięciu sześciu milionów złotych. I szczerze mówiąc, wcale źle się nie stanie, jeżeli ukarane zostaną kolejne sieci. W Polsce handel ma zdecydowanie dominującą pozycję względem producentów i dostawców, a jej nadużywanie no, może doprowadzić do zachwiania stabilnością takich podmiotów, stabilnością takich dostawców, a w konsekwencji nawet do ich upadku. No a to nakręca błędne koło, bo jeżeli dostawcy upadną, no to ta pozycja sieci na rynku będzie jeszcze większa, a równowaga konkurencyjna w tym przypadku to rzecz absolutnie kluczowa. Rzecznik Praw Dziecka bierze się za energetyki. Nie od dziś wiadomo, że napoje energetyczne to nie jest najzdrowsza albo jedna z, najdrow- z najzdrowszych kategorii napojowych. Chociażby sama zawartość cukru już o tym świadczy, no i e, powoduje, że nie należy przesadzać z częstotliwością spożywania tego typu produktów. Nie powinni przesadzać zwłaszcza młodzi ludzie, młodzi konsumenci, a przynajmniej z takiego założenia wyszedł Rzecznik Praw Dziecka Mikołaj Pawlak. Rzecznik zaapelował ostatnio do Ministerstwa Zdrowia, żeby zmienić prawo i pozwolić na sprzedaż napojów energetycznych jedynie starszej młodzieży oraz dorosłym, no a także zmniejszyć w nich zawartość kofeiny, a także prowadzić czy uruchomić szeroką akcję informacyjną na temat szkodliwości dla zdrowia tego typu produktów, czy nadmiernego spożywania tego typu produktów. Pawlak powołał się przy tym na badania, z których wynika, że regularne picie energetyków przez młodych ludzi może spowodować nawet to, że nie dożyją sześćdziesiątego roku życia. Dodawał też, że młode organizmy dosyć szybko uzależniają się od kofeiny. No i zwraca uwagę, że część krajów już wprowadziło pewne ograniczenia w sprzedaży napojów energetycznych. No to jak z tymi energetykami powinno być? Prawdą jest, że część krajów na świecie już wprowadziła pewne ograniczenia w sprzedaży napojów energetycznych. W krajach skandynawskich energetyka można kupić tylko w aptekach. Na Litwie czy w Stanach Zjednoczonych mogą go kupić wyłącznie dorośli, a w Wielkiej Brytanii część sieci zdecydowała o tym, że będzie je sprzedawać tylko konsumentom powyżej szesnastego roku życia. Natomiast we Włoszech i we Francji no, obowiązują pewne ograniczenia we wprowadzaniu tego typu produktów e, na rynek. E, Energetyki, napoje energetyczne to chyba jedna z tych niewielu kwestii, w których lekarze, dietetycy i wszyscy specjaliści od zdrowia publicznego są zgodni. Regularne ich spożywanie jest niezdrowe, ale co najważniejsze, sporą grupę konsumentów stanowią młodzi ludzie, którzy kupują tego typu napoje często w drodze do szkoły, no a później oczywiście spożywają je na szkolnym korytarzu. Dane Euromonitora pokazują, że w latach dwa tysiące szesnastym do dwa tysiące dwudziestego pierwszego udział energetyków w polskim rynku napojów bezalkoholowych wzrósł z siedmiu do dziesięciu procent, a w dwa tysiące dwudziestym szóstym ma wzrosnąć do dwunastu procent. W Polsce, szanowni państwo, dwanaście procent dzieci w wieku od trzech do dziesięciu lat sięga już po energetyki. szesnaście procent z nich robi to regularnie, bo aż trzy do pięciu razy w tygodniu. To naprawdę dużo. Problem niewątpliwie jest i moim zdaniem należy pochwalić każdą próbę wprowadzenia pewnych ograniczeń w sprzedaży tego typu napojów, zwłaszcza w przypadku bardzo młodych konsumentów. Ale jeszcze większym problemem jest to, że nie widać politycznej woli do rozwiązania tego problemu. Jeszcze w poprzedniej kadencji parlamentu dwie posłanki Platformy Obywatelskiej, Lidia Gądek i Ewa Kołodziej, poruszyły ten problem, no ale na tym się w zasadzie skończyło. Zresztą sam rzecznik praw dziecka Mikołaj Pawlak już w dwa tysiące dziewiętnastym roku zgłaszał podobne postulaty, no i wtedy również nic z tego nie wyszło. Może partia rządząca wyszła z założenia, że już wystarczająco mocno wkurzyła młodych ludzi, no a może lobby producentów jest na tyle wysokie, że nikt nie chce podjąć tej sprawy. A szkoda. To już wszystko, co przygotowaliśmy dzisiaj dla Was. Dzięki, że byliście z nami. Zaglądajcie koniecznie na nasze media społecznościowe, na naszego Facebooka, na naszego Instagrama, na naszego LinkedIna, na nasz kanał na YouTubie. Koniecznie zostawcie subskrypcję na naszym kanale YouTube'owym. No i zaglądajcie także na nasz portal w w w kropka wiadomości handlowe kropka p l. Tam wszystko, co powinniście wiedzieć o handlu w Polsce i na świecie. Ja już się żegnam. Do zobaczenia za tydzień. Michał Kokoszkiewicz. Dziękuję.